Cześć, witam wszystkich na moim kanale. Czas na kolejny odcinek z Pucharu Świata w skokach narciarskich. Czas na pierwszy zimowy konkurs odbywający się w Polsce, Zakopane. Czas na drużynówkę, gdyż Polacy zdecydowali się jako pierwszy kraj zorganizować takowe zawody. Polacy w składzie Jakub Wolny, Kamil Stoch, Dawid Kubacki, Piotr Żyła są jednymi z głównych faworytów do zwycięstwa. Czy potwierdzą swoją dobrą formę? Przekonamy się już za chwilę, ale zanim przypominam sobie subskrypcję z łapki do góry i możemy zacząć ten konkurs. Zakopane, bardzo dla Polaków dobra skocznia wielokrotnie. W zeszłym sezonie był chyba najgorszy wynik znaczy na pewno nie w historii, bo było sezon, gdzie nawet nie punktowali. Choćby chyba w 90 roku, ale bardzo słabo nasi się spisali. Najwyżej był chyba Piotr Żyła tam pod koniec drugiej dziesiątki. 8 drużyn tylko. W rzeczywistości jest 9, bo Rumuni zdecydowali się jeszcze przyjechać. Ale tu nie miałem czwartego ich zawodnika. I pierwszy z naszych, Jakub Wolny. Bardzo dobry turniej się skończony na drugim miejscu. W rzeczywistości niestety skacze w Sapporo, ale może wróci do Pucharu Świata już za tydzień. Teraz ile skoczy Kuba? Dobre wyjście z progu, wysoko w locie leci nasz reprezentant i daleko. Pięknym telemarkiem wylądował swój skok. 142,5 metra, bardzo wysokie noty, 7 punktów jesteśmy pewnymi liderami. Po próbie Kuby. Raczej jak na razie bez zaskoczeń. Może Austria co najwyżej była oczekiwanie nie na wyższe po Austriach. I czas na drugą grupę, gdzie reprezentuje nas Dawid Kubacki, lider Pucharu Świata. Nasz reprezentant jest w bardzo dobrej formie. Tutaj solidny turniej skocznie nie bez błysku. Jaki skok odda teraz Dawid? I na razie mamy wielką przewagę. Dawid Kubacki. Leci wysoko nad skokiem jak to on i skacze daleko po TS obiektu. 139 metrów, 19 i 18,5. Dwa punkty odjęte, jest druga nota i jesteśmy dalej liderami. Powiększamy przewagę. Austria na drugim miejscu, a Finlandia przeskoczyła Niemcy i zbliżyła się do Słowenii. Finowie po dobrym skoku Antiego Aalto mają szansę zakręcić się dość wysoko dzisiaj. I teraz kolejny z naszych, najstarszy z tej czwórki, Piotr Żyła. Ile skoczy nasz reprezentant? Wiekowo najstarszy, humorowo najmłodszy. Pięknie szybuje położony na nartach Piotr Żyła i skacze daleko, a niestety upadek Piotra. 140 metrów, noty 9 punktów, 3 punkty nawet jesteśmy liderami, ale Piotrek ma dopiero 14 notę.
A mimo wszystko nic nie jest stracone. 35 punktów przewagi cały czas. Słaby skok Finna Vilho Palosaariego. Musi na pewno liczyć, że kolejny z reprezentantów Finlandii, Korkeakoski, poprawi trochę tą notę. I teraz niestety słabo skoczył Niko, ale teraz Kamil Stoch. Pięciokrotny zwycięzca konkursu Pucharu Świata w Zakopanem. Ostatni raz w 2020. Pięknie byłoby, jakby w ten weekend odniósł 40 zwycięstwo. Niestety grypa mu w tym utrudnia, a teraz to spóźniony skok na progu, jak to on choćby w Bischofshofen, ale daleko, w okolicach punktu S. 141, 19,5, 4 punkty odjęte za wiatr, jest druga nota w pierwszej serii i jest liderem Kamil. Znaczy jesteśmy jako drużyna liderami. I z wielką przewagą nad Norwegią, którą musimy powiększyć w finale. Stać nas na to. A Stany Zjednoczone prowadzą nad Czechami. Kto by się spodziewał jeszcze jakiś czas temu? Oczywiście w ten weekend raczej to jest dość sporo prawdopodobne w konkursie, który już za chwilę. Gdyż Amerykanie skaczą solidnie, a Czesi poza Koudelką bardzo źle. Nie wiadomo, czy dadzą radę pokonać Rumunów. I teraz Jakub Wolny. Najlepsza nota pierwszej serii. Czy powtórzy to również w drugiej? Czy mają najmłodszego, bo reszta ponad 30 lat, więc to jest dla nas ważne, by ten najmłodszy osiągał dobre wyniki z tej czwórki, by w przyszłości polskie skoki również były na topie. Skok nie aż taki jak w pierwszej serii, 138,5, trochę zachwiane lądowanie przez 118,5, 7 punktów do wiatr i jesteśmy liderami cały czas, ale to było pewne. Ale jak największą przewagę, to jest już dominacja, 70 prawie punktów przewagi nad Norwegią. Tylko to utrzymać. I czas na kolejnego z naszych, Dawid Kubacki. Dobry skok w pierwszej serii, ale mogło być ciut lepiej. Ile skoczy Dawid? Dawid Kubacki musi dobrze wyjść z progu, spóźnia, ale leci dość wysoko jak na niego i to było regularnie i teraz ląduje w pięknym stylu ponad 140 metrów. Dużo tych punktów, a ja 4 dwudziestki, jedna nota 19,5. I jesteśmy liderami. Niesamowity skok stylowo Dawida Kubackiego. Nasza przewaga równo 100 punktów, 1/10 wynosi nad Austrią. Ma jeszcze dwa skoki. Może kazać, że Kamil nawet by nie musiał oddawać i tak byśmy wygrali. A wszystko będzie zależne od skoku Piotra. Musi to być skok bez wątpienia daleki. I wylądowany, nie jak w pierwszej serii, gdzie było daleko, ale brak udanej próby lądowania. A teraz Piotr Żyła, trzymajmy kciuki, że by w lepszym stylu to wylądował, byśmy już mieli zapewnione zwycięstwo.
Skok wyszedł z progu Piotrek dosyć ostro, ale wysoko nad zeskokiem szybuje nasz najbardziej doświadczony reprezentant. Trochę zachwiane lądowanie, a mimo wszystko dobre noty 19,5, 19, nie zauważyli tego sędziowie i ma czwartą notę tego konkursu Piotr. A my to raczej już nam nikt tego nie zabierze, tego wyniku. Jedynie jakby Kamil nie skakał, to możemy spaść na drugie miejsce. Norwegowie raczej bez szans by nas dogonić, przecież nigdy nie można ich lekceważyć. I poczekajmy. Czas na skok Halvora Egnera Graneruda. Być może kluczowy dla nas. W kontekście skoku Kamila, którego nawet nie musiałoby być. By nas wyprzedzić, potrzebuje 143 metrów, więc to jest praktycznie trudno realne, by Halvor Egner Granerud, co nie lubi zbytnio wielkiej kroki, zwycięzca turnieju skoczni, to skoczył bardzo spóźniony skok na progu i pasywnie w locie krótko niestety dla niego, a dla nas to jest praktycznie gwarancja już drugiego miejsca, więc musimy się cieszyć z tego wyniku. Dobre noty. Halvor naprawdę dość mocno spóźnił ten skok na progu, więc i tak dobra próba. I teraz Jan Harold. Chyba drudzy byli Austriacy. 134 metry potrzebuje Jan Harold, by dać Austriakom jeszcze nadzieję na jakąś dyskwalifikację Kamila czy coś. I skoczy również jak Halvor spóźnił dość skok, ale leci pasywnie, ale daleko. I to, czy wyprzedzają nas Austriacy? Noty wysokie, 4.1. Nie, wygrywamy ten konkurs. Nikt nam już tego nie zabierze. A do końca został jeszcze Kamil, który nic nawet nie musi skakać, bo i tak, chociaż jesteśmy na drugim, czyżby Słowenia coś? No myślę, nie wiem, ale Kamil Stoch, ile skoczy nasz mistrz? On tutaj może skoczyć sobie po prostu, byle wylecieć, leci wysoko i leci dobrze, daleko, w pięknym stylu 140 metrów. Pół metra zabrakło, a mimo wszystko bardzo wysoka nota, druga nota konkursu. I to jest po prostu dominacja naszych reprezentantów. I to naprawdę w wielkim stylu wygrywamy ten konkurs. Jednak Austriacy chyba nas wyprzedzili. Nie, coś źle musiało podać pomiar. Wygrywamy nad Austrią i Norwegią. Ponad 100 punktów. I to sporo ponad 100. Później Słowenia, bliska podium. Niemcy już trochę dalej. Finlandia liczy na pewno na coś więcej, na bardziej wyrównaną walkę o tą czołówkę. Stany Zjednoczone, duża przewaga nad Czechami, więc zobaczmy klasyfikację Pucharu Narodów. Jak powiększyła się nasza przewaga?
Zapowiada się również wspaniały konkurs indywidualny dla nas, gdyż nasi oddają naprawdę bardzo dobre skoki. A teraz wystartuje grupa krajowa, więc jest szansa na naprawdę niesamowity konkurs z rekordową ilością punktów dla Polaków. I żeby nie przegapić go jutro, przypominam o zostawieniu subskrypcji oraz łapki do góry. I oczywiście dzwoneczka, który przypomni o premierze odcinka. Zobaczmy Puchar Narodów. Daniel Trofenik tak ogólnie wygrał kwalifikacje po raz pierwszy chyba w karierze. I być może jest to pierwszy skoczek z rocznika z XXI wieku, co wygrał zawodów Pucharu Świata. I jesteśmy ex aequo z Austriakami w Pucharze Narodów drużynowym, jakby tylko liczyć. Za nami Słowenia i Niemcy też ex aequo. A w Pucharze Narodów 800 punktów nad Słowenią i Austrią. Tam jest ciasno, więc pamiętajcie o subskrypcji, łapce do góry. Cześć.